Cześć, witam Was wszystkich serdecznie z powrotem na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na odcinek już drugi z serii Nauka Makijażu i dzisiaj weźmiemy sobie pod lupę modelowanie twarzy na sucho. Także już bez zbędnego gadania zaczynamy malować się. Jak widzicie, mam już nałożony podkład, korektor oraz puder, czyli ta cała baza. W ogóle jeżeli jeszcze nie widzieliście pierwszego odcinka z tej serii Nauki Makijażu, to tutaj będziecie mieli do niego link, gdzie objaśniam właśnie podstawy makijażu odnośnie bazy, podkładu, korektora oraz pudru. Jak już wspominałam, dzisiaj będziemy się skupiać na produktach suchych i przejdziemy sobie od razu do bronzera. I zanim pokażę Wam, jak dokładnie malować się bronzerem, jak się nim posługiwać, to objaśnię tutaj parę spraw. Mianowicie bronzer może mieć dwa wykończenia. Może mieć wykończenie matowe albo satynowe. Ja mam tutaj dzisiaj jeden z moich ulubionych bronzerów. Jest to bronzer od Mio Sunkissed Matte Bronzing Powder for Perfect Face Contour. To jest bardzo długa nazwa. I jest to taki bronzer, jak widzicie, wypiekany. Jest to bronzer w numerze zero dwa, bardziej chłodniejszy i będę nim właśnie dzisiaj konturowała swoją twarz. Jeżeli chodzi o narzędzia, którymi się powinno właśnie wykonywać to modelowanie twarzy za pomocą bronzera suchego, raczej są polecane pędzle do tego. Jeżeli chodzi o rodzaj pędzli właśnie do y, tego bronzera, to ja lubię używać często takiego zbitego kopytka, który jest właśnie, widzicie, tutaj tak ścięty. Albo lubię do tego używać bardziej takiego puchatego pędzla, który, widzicie, on jest trochę tak jakby spłaszczony, ale nie do końca nie jest taki, wiecie, super zbity, bardziej jest taki puchaty. I jeszcze jest jeden taki jakby rodzaj pędzla, czyli tak jakby troszeczkę mniejsza wersja właśnie tego, która jest bardziej zbita i po prostu ma mniej włosia. Ale zazwyczaj jak już sięgam po jakiś pędzel do bronzera, to właśnie po te kopytko. On jest akurat z Hebe F zero dwa. No już przejdźmy do brązowienia tej twarzy. Moim sposobem, znaczy niekoniecznie moim, bo też powszechny jest dosyć ten sposób, ale jeśli chodzi o nakładanie bronzera na właśnie pędzel, ja preferuję raczej metodę dokładania, aniżeli od razu brania dużej ilości produktu na pędzel, na gąbeczkę, na cokolwiek, żeby, wiecie, nie narobić sobie plam. Chociaż jak w sumie jest dobry bronzer, to nie narobicie sobie tych plam, ale wiecie, jeżeli nie znacie konkretnie tego produktu, nie znacie tego bronzera, nie wiecie, jaka jest pigmentacja tego, to naprawdę lepiej wziąć mniejszą ilość i po prostu dokładać i zobaczyć, jak ten bronzer w tym wypadku po prostu pracuje na tej twarzy, jak on się rozprowadza. I też kolejną taką radą przy nakładaniu tego bronzera na pędzel to jest po prostu strzepywanie go. I to niekoniecznie chodzi o sam bronzer, tylko o wszystkie suche, sypkie produkty. Po prostu wiecie, jak nakładacie, moczycie właśnie ten pędzel w tym bronzerze, to zawsze Strzepujcie nadmiar o wieczko, po prostu takimi ruchami wystarczy i, i po prostu wtedy macie idealną ilość na tym pędzlu, żeby po prostu nie zrobić sobie krzywdy. Ja widziałam, że niektórzy dmuchają na pędzel, żeby właśnie y, tą ilość, ten nadmiar produktu usunąć z tego pędzla, jednak ja totalnie nie radzę tego robić, bo po prostu jak dmuchacie na ten pędzel, to przenosicie te wszystkie bakterie na niego bezpośrednio i później sobie na twarz, więc ja naprawdę polecam, żeby po prostu strzepywać sobie ten nadmiar i to będzie po prostu idealne. I jak już mamy nałożony ten bronzer na pędzel, to czas jakoś go tutaj nałożyć na tą twarz, co nie? I zaczniemy sobie od policzków, czyli w sumie standardowe miejsce, gdzie prawie każdy sobie nakłada ten bronzer. I ważnym elementem jest tutaj, żeby tego bronzera nie nałożyć sobie zbyt nisko, bo wtedy ten policzek jest taki bardziej obciążony, nie wysmukli to naszej twarzy, a właśnie bardziej mm, zrobi ją taką, wiecie, takie mocne rysy, obniży ten policzek bezpośrednio, przez co twarz będzie się wydawało jeszcze smutniejsza. Dlatego bronzer nakładamy sobie zawsze tuż pod kością policzkową i jeżeli chodzi o kierunek tego bronzera, to też nie możemy sobie dawać go zbyt nisko, w sensie, że nie dajemy sobie od ucha do brody czy do ust, tylko bardziej robimy taki okrągły kształt, że bardziej zjeżdżamy w dół i od razu później w górę. To musi bardzo ładnie sobie przechodzić na tej skórze, żeby to też nie nadawać jakichś dziwnych kształtów naszej twarzy. Jeżeli chodzi o metodę nakładania już pędzlem, to ogólnie jest taka zasada, że należy trzeć tym pędzlem, po prostu robić takie ruchy pocierające. Jednak wiem, że niektóre skóry mają tendencję do po prostu ścierania się podkładu y, y, przez właśnie pędzel i radzę po prostu w tym momencie bardziej wtłaczać, bardziej klepać sobie tym pędzlem tą twarz, żeby po prostu nie zetrzeć sobie tego podkładu pod tym bronzerem. Ale już bez gadania po prostu pokażę Wam, jak ja to po prostu robię. Dzisiaj zaczynam sobie zawsze tutaj od skroni, gdzie chciałabym, żeby było po prostu najwięcej tego bronzera i takim ruchem robię sobie po prostu, zaznaczam policzek. I właśnie jak wcześniej Wam mówiłam, żeby nie zjeżdżać za nisko tym bronzerem, to często, żeby jeszcze bardziej tak jakby wysmuklić sobie te policzki, to tak jakby rozcieram ten bronzer do góry, nigdy na dół. I takim właśnie ruchem sobie przybrązawiam twarz. I po prostu jak chcę więcej, to sobie dokładam, oczywiście strzepuję sobie owieczko i zawsze zaczynam od skroni. Nigdy nie zaczynam nakładać bronzera tutaj, bo po prostu może mi się zrobić plama, a to ma bardzo ładnie właśnie tak przenikać na naszej skórze. Więc tutaj robimy największy pigment i później rozcieramy po prostu w stronę już tutaj naszego nosa, naszych ust.
I tutaj już blenduję ten bronzer do góry, żeby właśnie ładnie podkreślić te policzki. Jest różnica i od razu ten policzek robi się bardziej smuklejszy, bardziej zaznaczony. Jeżeli chodzi o dalsze części twarzy, gdzie po prostu nakładam bronzer, to już zależy bardziej od Waszych preferencji i od tego, co tak naprawdę chcecie wymodelować, pomniejszyć. I na przykład ja bardzo lubię sobie modelować moje czoło, yy, zwłaszcza tutaj w tych kącikach. W kącikach? Tutaj po bokach. Zawsze sobie nakładam ten bronzer, zaczynając właśnie bardziej od skroni, bardziej od włosów, żeby wiecie, żeby tutaj nie było żadnej takiej linii pomiędzy linią moich włosów a właśnie skórą, więc zaczynam sobie od włosów, żeby to ładnie się wtopiło, żeby wiecie, było to takie ładne, delikatne przejście. I po prostu tutaj sobie zawsze nakładam ten bronzer. Widzicie, najpierw bardziej go tak wklepuję, a później sobie go rozcieram już do wewnątrz, żeby ładne było przejście. Tylko wiecie, jeżeli nie potrzebujecie albo jeżeli nie lubicie sobie konturować czoła, to po prostu nie robicie tego i zostawiacie tak jak jest. Mega, mega różnica, a później wiecie, jak jeszcze nałoży się róż, rozświetlacz, to po prostu bardzo ładnie się to wtopi w naszą skórę. Ja jeszcze sobie zawsze nakładam bronzer tutaj na linię żuchwy, żeby sobie ładnie tutaj ją też wymodelować. I tutaj już bardziej robię takie pociągnięcia tym pędzlem, tutaj dokładnie na tej linii, a później rozcieram to w dół, czyli w stronę mojej szyi. No i widzicie, tak wygląda moja twarz wykonturowana. Jeżeli na przykład przez przypadek zrobicie sobie jednak jakąś plamę tym bronzerem, jeżeli bronzer da się rozetrzeć, to wystarczy wziąć taki większy, puchaty pędzelek i po prostu zmieść nadmiar takimi ruchami. No i tutaj już przechodzimy do kwestii modelowania nosa. Ja osobiście nie lubię konturować swojego nosa za pomocą produktów suchych, ponieważ po prostu nie wiem dlaczego, ale bardzo mi się ściera podkład poprzez ruchy pędzla właśnie na moim nosie. I to się dzieje tylko na nosie, na resztę twarzy jest wszystko ok, ale no mój nos po prostu pod tym względem jest strasznie nieznośny, ale na potrzeby <laughs> tego filmu po prostu Wam to pokażę. I do konturowania nosa polecałabym bardziej taki zgrabniejszy pędzelek, żeby po prostu być bardziej dokładnym. I oczywiście jeżeli macie tyle czasu, żeby sobie wykonturować ten nos, bo czasami wystarczy, jak jeszcze konturowałam suchymi produktami nos, to często jak po prostu nie miałam czasu, to sobie przejeżdżałam na szybko e, tym właśnie kopytkiem, tak z tej i z tej strony i po prostu koniec. Ale jeżeli macie więcej czasu, właśnie polecam taki zgrabniejszy pędzelek, on jest taki, taki bardziej spłaszczony, puchaty pędzelek. No i w sumie też jest parę metod konturowania tego nosa. Ja Wam pokażę mój, który zazwyczaj robię, bo konturuję nos na mokro, ale robię praktycznie te same ruchy. Także jeśli chodzi o nos, to zaczynamy sobie od góry, tutaj takimi ruchami od brwi w dół. I tutaj ten pigment to jakby jest go najwięcej po prostu. I później z obu stron tym bronzerem robię proste linie aż do czubka nosa. Robię to takimi pociągnięciami, jednocześnie blendując, żeby to też nie były takie, wiecie, mega ostre linie. I widzicie, jeżeli mam już takie linie, to wtedy zabieram się za sam czubek, bo mam dosyć taki właśnie wyraźny nosek, więc sobie tutaj go przybrązawiam od dołu, żeby zro- zrobić sobie taką bardziej kuleczkę, niżeli taki szpiczasty nos. I później taką resztką bronzera, którą mam na yy, właśnie pędzlu, to tutaj sobie zaznaczam, widzicie, tak jakby, żeby zrobić właśnie sobie tą kuleczkę na czubku nosa. Nie wiem, czy to widać w kamerze, ale już mi się właśnie ściera podkład, ale ignorujmy to. No jak widzicie, tak już wygląda mój nos po konturowaniu samym bronzerem. No i w tym miejscu jeszcze pokażę Wam takich parę trików, jak jeszcze bardziej wysmuklić tą twarz, jeszcze bardziej ją wykonturować, ale już nie za pomocą bronzera, a za pomocą dwóch produktów, czyli pudru oraz korektora. Oczywiście ten krok to nie każdy musi wykonywać, nie każdy ma na to czas. I najpierw przejdziemy sobie do pudru. Przyda nam się tutaj gąbeczka, którą nakładaliśmy podkład. Żeby właśnie jeszcze bardziej to wysmuklić, to zrobimy sobie taki a la baking po prostu. Czyli rozsypałam sobie tutaj puder do wieczka i gąbeczką wezmę sobie większą ilość tego pudru. I na przykład, żeby zaznaczyć jeszcze bardziej nasze policzki, to właśnie pudrem przejadę sobie, zrobię tutaj taką kreskę tuż pod tym konturowaniem. Dzięki temu tą dolną partię bardziej wybieli, bardziej rozświetli, przez co ten kontur jeszcze bardziej się uwydatni i jeszcze bardziej wysmukli to nasze policzki. Coś takiego i to zostawiam na jakąś chwilę. I to samo robię sobie z drugiej strony. Tutaj też staram się tak jakby naśladować e, kierunek tej linii, jaką robiłam właśnie bronzerem i żeby to też było dosyć symetrycznie. O, widzicie, coś takiego. I na jakąś chwilę zostawiam sobie ten puder, żeby właśnie on tutaj bardziej wchłonął, bardziej osiadł się na tej twarzy. Teraz przejdziemy z powrotem do nosa i też przyda nam się tutaj puder i też zrobimy sobie taki banking, baking, baking, który jeszcze bardziej uwydatni to nasze konturowanie nosa. Czyli bierzemy sobie taką większą ilość na gąbeczkę I robimy sobie takie same linie tutaj po bokach nosa, ale nie najeżdżając na te linie bronzera. Czyli w sumie coś takiego, co robiliśmy właśnie na policzkach. I to da taki sam efekt, czyli bardziej rozświetli te e, miejsca tutaj i to optycznie od razu nam zmniejszy nasz nos. No i ten puder tutaj na nosie też zostawiamy sobie na jakąś chwilę. Teraz przejdziemy sobie do korektora. I korektor się używa w tych miejscach, gdzie chcemy po prostu bardziej je uwypuklić, dlatego idealnie będzie się nadawał do konturowania nosa. Gdzie mamy tutaj linię tego bronzera, to pomiędzy nimi, tuż na grzbiet nosa, sobie robimy taką kreseczkę. Oraz ja też sobie właśnie robię kreseczkę tutaj na tym grzbiecie nosa. I po prostu bierzemy sobie gąbeczkę zwykłą, którą nakładaliśmy podkład i sobie staramy się wklepywać właśnie w tych konkretnych miejscach ten korektor, nie najeżdżając koniecznie na ten bronzer. Jeżeli na przykład macie za dużą gąbeczkę, to też możecie sobie po prostu palcem to zrobić. No i już minęła pewna chwila i teraz czas zdjąć sobie ten nadmiar tego pudru, więc biorę sobie taki bardziej puchaty pędzelek i po prostu sobie zabieram ten nadmiar tego pudru właśnie z tych miejsc. No i tak już wygląda wykonturowana twarz bronzerem. No i teraz jak już mamy konturowanie bronzerem zrobione, to czas przejść do różu. I tutaj też oczywiście są różne te jakby wykończenia różu. Jest róż satynowy, jest róż matowy, jest róż z drobinkami, taki bardziej brokatowy. Są naprawdę różne rodzaje i akurat mam tutaj fajną paletkę od L'Oreal Infallible Blush Paint, która ma pięć rodzajów różu o różnych wykończeniach. Tutaj są takie dwa bardziej matowe, ten jest taki bardziej z drobinkami złotymi oraz tutaj dwa bardziej satynowe. I bardzo często ja po prostu sobie albo mieszam wszystkie róże, wiecie, tak przejeżdżam pędzlem po wszystkich, albo po prostu sobie wybieram ten albo ten, bo to są moje praktycznie ulubione. Jeżeli chodzi o rodzaj pędzli, którymi po prostu nakładam róż, to zazwyczaj jest to taki puchate kopytko. E, ono się różni od tego, od bronzera, że ten jest bardziej taki, wiecie, zbity, ma więcej włosia, a ten jest taki bardziej puchaty, przez co ładnie go po prostu wmieszać w skórę, żeby to naturalnie wyglądało. Jeszcze mam tutaj taki pędzel, też takie kopytko, ale bardziej spłaszczone, ono też mogłoby się nadać do różu. Jednak ja lubię właśnie ten bardziej taki puchaty pędzelek. No i tak samo w sumie jak było przy bronzerze, nakładamy sobie ten róż na pędzel i strzepujemy nadmiar. Zawsze ja strzepuję nadmiar, nawet znając pigmentację tych produktów, to po prostu strzepuję sobie nadmiar. Jeżeli chodzi o umiejscowienie na twarzy tego różu, to jest taka bardzo znana metoda na uśmiech, czyli po prostu się uśmiechacie i sobie malujecie tam, gdzie te policzki są tak jakby no, najbardziej uwypuklone. Jednak ja nie jestem za bardzo zwolenniczką tej metody, ponieważ nie każdemu będzie ona pasowała, bo wiecie, jak będziecie się uśmiać, to jakby te policzki się podnoszą i tylko w trakcie uśmiechu to jakby ten róż będzie w tym miejscu, gdzie chcecie być. A jeżeli po prostu będziecie mieli normalną twarz, poważną, no to już inaczej, tak jakby ten róż się przesuwa bardziej na dół. Dlatego ja jestem po prostu zwolenniczką malowania różem po prostu przy takiej normalnej twarzy, żadnego uśmiechu, żadnego wyrazu, po prostu patrzenie na wprost. I zazwyczaj gdzie umiejscowiam róż, to jest właśnie tutaj na policzku, mniej więcej w tym miejscu, i blenduję go bezpośrednio już z tym bronzerem, żeby ładnie się przenikało, że wiecie, żeby to nie było takie super odcięcie. Czyli najbardziej tutaj pigment koncentruję właśnie w tym miejscu, takimi najpierw właśnie klepnięciami, takimi <laughs> no właśnie takimi ruchami, a później to jakby go blenduję w stronę bronzera i tutaj dookoła niego. Właśnie takimi już bardziej ruchami okrągłymi, żeby tutaj ładnie mi się on połączył. Czasami tutaj sobie nawet najeżdżam, wiecie, bardziej bliżej nosa. Ogólnie lubię mieć bardzo róż na nosie. Jakoś tak uważam, że to mega słodko wygląda. No i widzicie, to jakby policzki już mamy gotowe. No i oczywiście ja mam tutaj takie mocno różowe policzki po prostu dlatego, bo ja lubię róż na policzkach, ale wiecie, to też możecie sobie dozować wed- wedle swojego uznania. Jeżeli po prostu widzicie, że macie za dużo tego różu i chcecie mniej, to bierzecie sobie taki puchaty pędzelek i po prostu takimi pociągnięciami zbieracie ten nadmiar tego różu. Ja jeszcze bardzo lubię dawać sobie właśnie na troszeczkę na czubek nosa ten róż, takimi, takimi kolistymi ruchami. I czasami też sobie daję tutaj troszeczkę na brodę. No i tak naprawdę już w sumie róż mamy gotowy. No i teraz już sobie przechodzimy do ostatniej części modelowania twarzy, czyli do rozświetlacza. No i rozświetlacze też mogą być różne. Jeśli chodzi o formułę rozświetlacza, to może być taka wsypka, czyli sypki rozświetlacz zazwyczaj w takim słoiczku. Może być rozświetlacz taki wypiekany, w takiej właśnie formie. Oraz jeszcze może być rozświetlacz tłoczony. Akurat mam tutaj w paletce. To są właśnie rozświetlacze tłoczone. No i też wykończenie tego rozświetlacza może być różne, chociaż wiadomo, że rozświetlacz ma rozświetlacz, jednak, jednak może być to rozświetlacz drobinkowy, może być to rozświetlacz bardziej brokatowy, może być to rozświetlacz, który daje bardziej tafle. To też zależy od Waszych preferencji i tego po prostu, co lubicie, co Wam się bardziej podoba. Ja w sumie różnie robię. Raz mam właśnie rozświetlacz, który bardziej daje taką taflę, raz daję sobie taki rozświetlacz, który jest bardziej drobinkowy. Zwłaszcza takie fajne one wyglądają latem, jak wiecie, jak słońce świeci, to tak Te, te drobinki tak ładnie odbijają światło. Jeżeli chodzi o rodzaje pędzli, którymi nakładamy takie właśnie rozświetlacze, to też są różne. Ja na przykład bardzo lubię nakładać sobie rozświetlacz takim oto pędzelkiem, który nie jest bezpośrednio nazwany do rozświetlacza, tylko on jest taki, wiecie, jest taki podłużny i puchaty, przez co mam tak jakby większą kontrolę nakładania tego rozświetlacza i po prostu mogę to skon- skoncentrować ten e, błysk w miejscach, po prostu tam, gdzie chcę, właśnie dzięki temu pędzelkowi. Bardzo popularnym pędzelkiem jest taki wachlarz. Tutaj mam go w mniejszej wersji oraz mam tutaj go jeszcze w takiej większej wersji. Ta mniejsza wersja to też daje Wam większą kontrolę właśnie nad tym rozświetlaczem, ale jeżeli chcecie, wiecie, tak żeby to bardziej się tak wtopiło w Waszą skórę, to polecam używać tak większego pędzla właśnie i żeby można było tak nim bardziej miotać po tej skórze, aniżeli tylko skupić się na jakichś konkretnych punktach. Ale wiem, że też są takie dziwaczne pędzle, na przykład ten pędzel od Fenty Beauty, który jest specjalny właśnie do rozświetlacza i ma taki dziwny krój, kształt. Także wiecie, możliwości też jest bardzo całkiem sporo. I w sumie rozświetlacz, o który po prostu sięgam najczęściej, to jest rozświetlacz sypki, na przykład właśnie ten od Adriany Grodkowskiej i Glam Shopu Glow Mama. Oraz też lubię bardzo sypki rozświetlacz od Lovely, chyba Glow Wow, czy coś takiego, jakoś tak się nazywa. No i jeśli chodzi o metody tak jakby nakładania, to właśnie biorę sobie ten taki puchaty, podłużny pędzelek i nakładam sobie na pędzelek ten sypki rozświetlacz i zawsze też lekko strzepuję. No i takim podstawowym miejscem, gdzie się po prostu nakłada ten rozświetlacz, to jest szczyt kości jarzmowych. No i właśnie biorę sobie taki pędzelek, gdzie już mam właśnie nałożony produkt i zawsze sobie zaczynam tutaj od tego miejsca, czyli tak jakby od tak jakby najbardziej wypukłego miejsca mojego policzka, mojej kości. I tutaj sobie biorę największy pigment, który po prostu odbija mi światło i takimi kolistymi ruchami przeciągam go tutaj do skroni oraz często też sobie przeciągam to jeszcze tutaj bardziej na czoło, już te, te jakby ostatki tego rozświetlacza. Ważne jest to, żeby po prostu nie nałożyć sobie tego rozświetlacza zbyt wysoko, żeby tutaj nie dojeżdżać pod to oko, tylko jednak żeby pozostać w tym miejscu tej kości jarzmowej. Możecie sobie też ten stopień rozświetlenia do, po prostu dopasowywać do siebie, bo też wiem, że nie każdy lubi taki mocny efekt na policzku. I też ja sobie lubię nakładać tutaj na czubek nosa, jednak pamiętajcie, że po prostu e, rozświetlacz będzie uwypuklać te miejsca, gdzie go nałożycie, więc nawet jeżeli nie chcecie, żeby wasz ten czubek nosa tak jakby mm, był większy optycznie, to po prostu go tutaj nie nakładajcie. I sobie też daję na grzbiet nosa. Kolejnym miejscem, gdzie nakładam, to jest łuk Kupidyna, ale też tak nie za dużo, żeby to tak, wiecie, nie wyglądało, jakbyście nie wiem, pili mleko i zostało Wam trochę na ustach, tylko tak właśnie delikatnie, żeby optycznie powiększyć tą górną wargę. I też sobie troszeczkę nakładam na brodę. I tak już wygląda cała wymodelowana twarz. Zachęcam Was do ćwiczenia sobie tych metod i wiecie, dopasowywania do siebie konkretnych właśnie tych technik, bo nie zawsze wszystkim wszystko pasuje. I mi też troszeczkę zajęło, żeby po prostu dopasować te wszystkie techniki do swoich rysów twarzy, także nie przejmujcie się. Pamiętajcie, że praktyka czyni mistrza, także zachęcam Was bardzo do ćwiczenia sobie tego. Zachęcam Was również do subskrybowania tego kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami. Wpadajcie również na mojego Instagrama. No i dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia już wkrótce.